Witam wszystkich. Chciałbym pokazać Wam, jak włączyć lub wyłączyć wibracje w klawiaturze na telefonie Sony Xperia. A więc pierwszym krokiem przechodzimy w ustawienia. W ustawieniach znajdujemy zakładkę Język i wprowadzanie. Szukamy naszej klawiatury, którą mamy wybraną. Ja mam w tym przypadku klawiaturę międzynarodową. Zjeżdżamy na sam dół i mamy tutaj dźwięk i wibracja. Jeśli chcemy wyłączyć wibracje całkowite podczas klawiatury, gdy coś piszemy, odznaczamy. Jeśli więc, a jeśli chcielibyśmy mieć włączone, to zaznaczamy. Plus do tego możemy sobie wybrać, wybrać intensywność wibracji. Możemy mieć dużą intensywność lub małą intensywność. Ja akurat lubię opcję małą intensywność wibracji. Kto jak woli. A więc w taki łatwy sposób pokazałem Wam i łatwy i szybki sposób pokazałem Wam, jak te wibracje wyłączyć, zmienić lub, lub wybrać intensywność tych wibracji. Mam nadzieję, że pomogłem tym ludziom, którzy trudzili się z szukaniem tego i znaleźli właśnie w tym, to w tym filmiku. A więc dziękuję wszystkim za oglądnięcie. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie lajka, jeśli się podobało. Pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.